Znajdujemy się na placu budowy inwestycji, o której mieszkańcy Świnoujścia, ale myślę nie tylko, marzyli od wielu, wielu lat. Zadano mi takie pytanie, od kiedy w Świnoujściu mówi się o tunelu. Ja tu przyjechałem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i odczułem pierwszy mój przyjazd, to kolejka na prom, żeby wjechać i czekałem, nie pamiętam jak długo, ale czekałem i słuchałem, jak wszyscy ci, którzy obok mnie również czekali na przeprawę, psioczyli na, na władze miasta, na to wszystko, co wiąże się z tą uciążliwością, jaką była i jest przeprawa promowa. To na początku były bardzo stare, wysłużone promy, ale zdawały egzamin, bo tych pojazdów było zdecydowanie mniej. Później pojazdów przybywało, pojawiały się nowe, nowsze promy. No i nawet te nowe promy, promy Karsibór w ilości czterech i promy Bielik jeszcze nowsze, też cztery, nie rozwiązują problemu. Bez tunelu miasto po prostu nie, nie, nie mogłoby się rozwijać tak, jak my sobie tego życzymy. Bo ta bariera komunikacyjna, jaką są promy, w sposób bardzo skuteczny ograniczają rozwój miasta.
Stoimy, proszę Państwa, w tej chwili w miejscu komory startowej, czyli miejscu, gdzie rozpocznie niebawem pracę maszyna T B M. Maszyna T B M płynie do nas statkiem z Chin. Oczekujemy jej tutaj na nabrzeżu osiemdziesiątym siódmym w Świnoujściu na koniec września. Maszyna zostanie rozładowana tutaj na terenie, który Państwo widzicie za mną. Będzie częściowo składana na powierzchni, a następnie transportowana już do gotowego szybu startowego. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, maszyna powinna rozpocząć wiercenie w marcu przyszłego roku. Maszyna to oczywiście nie wszystko do tego, żebyśmy mogli wykonać tunel. Oprócz maszyny potrzebna nam jest oczywiście komora startowa, którą w tej chwili przygotowujemy. W chwili obecnej wykonywane są prace przy stropie górnym komory startowej, są wykonywane prace zbrojarskie, prace polegające na wylewaniu betonu. Następnie za około dwa tygodnie, mm, rozpoczniemy wykop metodą podstropową. Te wszystkie prace powinny zakończyć się w, mniej więcej z końcem listopada tego roku. Po drugiej stronie w tej chwili przygotowujemy miejsce, w którym maszyna będzie mogła skończyć, czyli tak zwaną komorę odbiorczą. Kończymy prace polegające na usunięciu wszystkich kolizji, głównie kolizji energetycznych z linią wysokiego napięcia, a następnie przystąpimy do wykonywania ścian szczelinowych i wykopu, e, już wykonywanego metodą podstropową.